Cezary Oleksiejczuk debiutuje w ten weekend w organizacji UFC. Jego rywalem były pogromca Alexa Pereiry, choć w kickboxingu, ale jednak, i doświadczony zawodnik kickboxingu z trochę dłuższą przygodą w organizacji UFC niż Czarek Oleksiejczuk, ponieważ on dopiero debiutuje. Jak walczą obaj zawodnicy? Kto jest faworytem? Temu postaramy się przyjrzeć w dzisiejszym materiale, opierając się na fragmenty poszczególnych walk. Ja Was poproszę w komentarzach o zostawienie swojego typu na ten pojedynek, a teraz zapraszam na to, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Po spektakularnym zwycięstwie w raptem 36 sekund w Dana White Contender Series młodszy z braci Oleksiejczuk, czyli Cezary, będzie debiutował w organizacji UFC. No i już wiemy, że to bardzo dobre starcie na debiut, ponieważ dostaje zawodnika, który w tej organizacji ma już kilka walk na swoim koncie. Przegrywał tylko raz splitem, natomiast z też zawodnikiem już wojującym od wielu lat w organizacji UFC dostają wysoko miejsce na karcie, bo to jest trzecia walka od końca, więc mocno eksponowane starcie. Dana White polubił ten nasz nowy narybek, który przechodził z Contendera, Iwo Baraniewski mocno doceniany, teraz mocno doceniony jest również Cezary Oleksiejczuk, na docenienie którego wpływa oczywiście to, jak walczy jego brat Michał, który też jakąś tam sympatię Dana White'a ma. Pojedynek Czarka z Cezarem Almeidą to na papierze może być starcie dwóch strikerów, dwóch różnych strikerów, ale jednak strikerów. Choć jakby przyjrzeć się temu, jak walczą obaj zawodnicy, no to nie można nie zauważyć tego, że dużo bardziej przekrojowym zawodnikiem jest nasz Polak, rodak Cezary Oleksiejczuk, bo poza tym, że ma świetną stójkę, świetne warunki fizyczne, potrafi z nich korzystać, no to ma też umiejętności parterowe. Jest, i to bez żadnych tam przytyków w stronę Michała Oleksiejczuka, ale jest lepszą wersją swojego brata. Dysponuje mocnym ciosem, dysponuje większym wachlarzem broni w stójce, ponieważ kopie na wszelkich wysokościach. U Michała te kopnięcia pojawiły się stosunkowo późno i to tylko gdzieś na nogi, natomiast Czarek kopie wysoko, bardzo dobrze korzysta z ciosów prostych, nie bazuje tylko na jednej ręce, tak jak w przypadku Michała, no i przede wszystkim jest również sprawniejszy, jeżeli chodzi o parter i zapasy. To może być kluczowe w tym pojedynku, a to dlatego, że Cezar Almeida, pomimo tego, że ma 37 lat, i to na pewno nie działa na jego korzyść w starciu z młodszym Czarkiem Oleksiejczukiem, natomiast jest dalej sprawnym strikerem. Sprawnym, kiedy wywiera presję i na tym bazuje, żeby zagonić rywala na siatkę. Czuje się tam świetnie, miesza kopnięcia z ciosami, ciosami na górę i na tułów. Naprawdę ten jego wachlarz broni, które ma w stójce, jest bardzo, bardzo szeroki.
Obija tułów, obija głowę, dokłada szczególnie kopnięcia z prawej nogi, są bardzo mocne. Kiedy z kolei to jego próbują zasypywać ciosami i jeżeli to są ciosy sierpowe, bo to też ciekawa kwestia, jeżeli to są ciosy sierpowe, to bardzo dobrze reaguje na kontrze. Dobrze pracuje, jeżeli chodzi o gardę, która jest przeniesiona prawdopodobnie z kickboxingu i on sobie dobrze radzi na ciosy sierpowe. Dużo gorzej radzi sobie z ciosami prostymi. I to też jest taki błąd, który wyniósł z kickboxingu. Wtedy duże rękawice powodowały, że dużą rękawicą było dużo gorzej przejść przez tę podwójną gardę. Oczywiście zawsze jest szansa, że ta ręka się prześlizgnie, natomiast tutaj jest trafiany. Trafiał go ciosem prostym Abdul Razak Al-Hassan, chociaż sam został oczywiście skończony. Patrz, wymiany i kontra Almeidy. Trafiał go ciosami prostymi Roman Kopylow. Roman Kopylow, który jako jedyny w organizacji UFC pokonał do tej pory Cezara Almeidę. Roman Kopylow zawalczył tak, jak powinien zawalczyć Czarek Oleksiejczuk. Może trochę lepiej niż Roman Kopylow, żeby nie zostawiać takiego jakiegoś światełka w głowie sędziów, że to może pójść w dwie strony. Po prostu pracować na nogach, kąsać go ciosami prostymi i zaprząc do działania zapasy. Bo tak właśnie walczył Kopylow. On w pierwszej rundzie trafiał tymi ciosami, przedzierał się przez gardę, dobrą gardę Cezara Almeidy, ale jednak przedzierał się do głowy Brazylijczyka. Dodatkowo skontrował jego kopnięcie. Kiedy kopał Cezar Almeida, został skontrowany prawą ręką przez Romana Kopylowa i padł na deski. To jest klucz do zwycięstwa z Cezarem Almeidą. Tym bardziej, że Czarek Oleksiejczuk ma lepsze warunki fizyczne. A to, jak walczy Czarek, no tego chyba nie muszę przedstawiać, zresztą pewnie też nie będę miał dużo materiałów, żeby tutaj wkleić, ze względu na to, że większość tych pojedynków Czarka była w organizacji FEN, ale Czarek pięknie operuje ciosami prostymi, bije z luzu, ale te ciosy są dobrze dokręcone i jeżeli trafiają, to robią duże spustoszenie w głowach rywali. Widzieliśmy to na gali FNC, widzieliśmy to w innych pojedynkach FEN-ie. Dobrze kopie, radzi sobie w sytuacjach zagrożenia. No, pamiętamy ten pojedynek, kiedy został zdominowany zapaśniczo, natomiast tutaj takie zagrożenie ze strony Cezara Almeidy nie istnieje. Natomiast sam Cezar Almeida powinien się obawiać zapasów Czarka Oleksiejczuka, który powinien szukać sprowadzeń, ale tylko i wyłącznie w polu, bo pod siatką, co pokazał ostatni pojedynek z Abdulem Al-Hassanem, że pod siatką potrafi Cezar Almeida bronić. Do tego się przygotował. Natomiast to, jak obalał go z dziecinną łatwością Roman Kopylow w polu, to powinno być kluczem do zwycięstwa. Kopać, uderzać ciosami prostymi, obalać i w ten sposób wygrać ten pojedynek. Cezar Almeida jest dosyć twardy.
Posyłał go na deski Kopylow, posyłał go na deski Al-Hassan, już witał się z gąską i kilkadziesiąt czy tam kilkanaście nawet sekund później został znokautowany i tyle było ze zwycięstwa. Trzeba uważać na Almeidę, nie można się podpalać, nie można wdawać się w wymiany. Nim zasiadłem do tego nagrania, to przesłuchałem wywiad z Czarkiem na kanale InThecage. Czarek do podobnej konkluzji doszedł, że nie może wchodzić w wymianę z Almeidą, przynajmniej na początku walki, dopóki on się nie zmęczy. Ja bym uważał na te wymiany, bo to będzie zawodnik do końca groźny. Natomiast czaiłbym się na kontry, kiedy będzie szedł do przodu i kopał, żeby właśnie skontrować go jednym z ciosów prostych krzyżowym, żeby padł na deski. Szukałbym w jego szarżach sprowadzeń, bo z dziecinną łatwością da się go sprowadzić, kiedy Cezar Almeida, co też jest jakby naleciałością w kickboxingu, przeprowadza ataki, to skupia się na tym, żeby włożyć w nie dużo siły, żeby różnicować poziomy, żeby wpleść w każdą akcję kopnięcie, stricte po kickboksersku. Natomiast wówczas nie ma tam myśli o defensywie zapaśniczej. Jest zawodnikiem prostym, bazującym na prostych schematach. On nie zmienia kątów, nie cofa bioder automatycznie, gdy czuje zagrożenie. Jest naprawdę bardzo podatny na to, żeby w polu go obalić i tak robił właśnie wspomniany wcześniej Roman Kopylow. To jest klucz do zwycięstwa. Tu, pomimo tego, że jest twardy Almeida, ja widzę szansę na zwycięstwo przed czasem. Czarek wciąż się rozwija, bije mocno, dysponuje naprawdę dobrymi ciosami. Myślę, że też dobrze rozczytał tego swojego rywala, bazując na tym, co powiedział w wywiadzie dla InThecage. Domyślam się, że Fighting Nerds też odpowiednio Cezara Almeidę rozczytali. Jeszcze Czarek mówi, że ma tam w sztabie trenera od stójki Almeidy, z którym pracował Almeida przez kilka lat, więc to też jest jakiś tam wyznacznik tego, że dobrze mają przeczytanego Brazylijczyka. Natomiast wcale bym nie wykluczał decyzji. Decyzji, w której Czarek będzie właśnie neutralizował zagrożenie Almeidy w stójce, wygrywał bazując na dystansie i dobrej pracy na nogach i jak tylko nadarzy się okazja, to przenosząc walkę do parteru. Oczywiście tam też istnieje szansa na skończenie, istnieje szansa na zwycięstwo, ale decyzji też nie wykluczam. Jak to będę typował, to się jeszcze zastanowię, bo mam w planach nagrać dla Was materiał z typowaniem i postawieniem kuponu na Fortunie, ale i będę chciał to zrobić dzisiaj, jest czwartek, godzina, przepraszam, 11:54. Będę chciał to zrobić dzisiaj, natomiast mam w planach jeszcze pójść na trening i nie wiem, jak to będzie wyglądało. Jeżeli nie zrobię tego dzisiaj, to zrobię to jutro i pojawi się albo jutro, albo w sobotę, ale na pewno się pojawi, więc na ten materiał możecie jeszcze też czekać. Pojawi się też również, oczywiście zapraszam Was na typowanie na stronę MMA Wyniki. Ta gala jeszcze się tam nie pojawiła, zrobię ją za momencik, jak tylko skończę montować ten materiał, ale to Was też zapraszam. W każdym razie, moim faworytem jest Czarek Oleksiejczuk. To będzie dla niego, jak sam Czarek powiedział, największe wyzwanie w karierze i z tym trzeba się zgodzić. Natomiast takie zwycięstwo na karcie walk ostatniej w tym roku organizacji UFC wysoko na tej karcie walk. Da Czarkowi na pewno kopa na 2026 rok, a pokładamy w nim wielkie nadzieje. I nie patrzymy tutaj oczywiście przez pryzmat biało-czerwonych okularów, bo myślę, że patrząc na to, jak walczy Almeida, na to, jak walczy Czarek, widzimy w nim faworyta, chyba że jest inaczej, no to dajcie znać w komentarzu. Natomiast tego Almeidy też nie można skreślać, trzeba uważać, nie można poruszać się w linii prostej, nie wdawać się w nim wymiany, tym bardziej, że jak rozpuścimy sierpy, będzie krótszy dystans, to wiadomo, że szybciej do głowy Czarka dojdzie ta krótsza ręka Almeidy niż Czarka, kiedy też miałby takowe sierpy odpalić, także Czarek z dystansu, Czarek taki jak rozbijał właśnie na FNC Toma Breeze'a, takiego Czarka chcemy oglądać. Ja myślę, że tak to będzie wyglądało. Czarek, który będzie korzystał z ciosów prostych, kontrował kopnięcia swojego rywala i przenosił walkę do parteru. To będzie Czarek, który zwycięży tę walkę podczas sobotniej gali, a ja już teraz zapraszam na streama z karty głównej tego wydarzenia, więc do zobaczenia na live z soboty na niedzielę. Pojawi się jeszcze, mam nadzieję, ten jeden materiał z typowaniem karty głównej i kuponem na eFortunie, więc bądźcie cierpliwi. A za dzisiaj dziękuję i liczę, że materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i podbiciu tego materiału. I widzimy się w kolejnych tego typu nagraniach.